Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Spichris i ponownie War Thunder. Tym razem bitwa symulacyjna na pojeździe IS trójeczka. Szaleje nam tutaj kolega TheRavenRipper. Zobaczmy, co on tutaj nam pokaże. Jak widzicie, bitwa naprawdę długa, ponad 20 minut. Zobaczymy za chwilę, co się będzie działo. Przypominam, że na trybie symulacyjnym nie mamy wskazanych celów, nie widzimy tego, co widzą koledzy. Nawet na mapie nie widzimy własnych jednostek, więc tutaj naprawdę ciężkie rozgrywki. Trzeba wszystko samemu wypatrzeć. No tutaj właśnie kolega z zespołu oberwał. Zobaczmy, czy kolega coś zobaczy. To, że wy widzicie, iż tam coś jest, to nie znaczy, że kolega to widział. Tutaj z tymi powtóreczkami jest troszeczkę inaczej. Dlatego rzeczy, które dla was mogą się wydawać oczywiste, to znaczy widać, że coś tam jedzie, a kolega na przykład nie strzela, albo odwrotnie, kolega będzie kogoś zajeżdżał, a przeciwnik nie będzie do niego strzelał, nie oznacza to wcale, że oni się nawzajem widzieli. To tylko pokazuje nam serwer dla nas jako obserwatorów, że tam coś jest, tam coś się dzieje. Tutaj widocznie kolega kogoś już namierzył. T32. I brak możliwości oddania strzału. Jak widzicie, T32 sam do nas nie strzelał. Musiałby najpierw nas wypatrzeć tak naprawdę. Strzał, ale niecelnie. Sami w tym momencie obrywamy. Na szczęście bez poważniejszych uszkodzeń. Ogólnie rzecz biorąc, no, rozgrywka tutaj naprawdę dla cierpliwych. Tutaj nie można jechać na pałę, nie można się sugerować tym, do czego strzelają koledzy z drużyny. Jeśli sami czegoś nie opolujemy, rzadko kiedy ktoś nam pomoże. Zobaczcie, kolega bardzo zachowawczo wycofał się. W tym momencie przeciwnicy musieliby wyjechać na te wzgórza, nie pokazując się całkowicie, odsłaniając się do strzału. No.
Tutaj kolega bardzo, bardzo, bardzo mocno się wycofał. Poza zasięg kogokolwiek. Zobaczcie, co tam się dzieje. Pantera dwójeczka, Maus. W tym momencie musiał już zauważyć, że coś tam strzelało. Jednak nadal brak mu możliwości oddania strzału samemu. Obrywa gdzieś od boku. Tak jak mówię, my widzimy, że tam coś jest. On niekoniecznie musi to widzieć. Teraz mógł przyuważyć, że coś tam strzelało. Poszła w ruch. Pewnie jakaś lorneta. <laughs> Próba namierzenia celu. Dokładnie. I lorneteczką. Czy to coś tu jest? Jest. Widzi kogoś, ale wydaje mi się, że stoi za nisko, żeby go tak ściągnąć. No ale no, niech próbuje, niech próbuje. No tutaj nam niestety kursor nie pokaże, gdzie pocisk poleci. Nie ma wspomagania. Nie ma ułatwień. Gdyby na przykład w tym momencie coś mu wjechało od boku, gdzieś od pleców, czy coś w tym stylu, jeżeli sam się nie rozejrzy, nikt mu nie podpowie, że coś tam za nim stoi, że coś tam na niego czyha. Cały czas próbuję tutaj tego wroga dziabnąć. No, być może będzie miał okazję. Nie. Pięknie! Ładny strzał. Prosto w boczek. Wyeliminowana załoga. I mamy pierwszego ustrzelonego. Ładnie się tam pali. Ale wiemy, że tam coś jeszcze jechało. Delikatnie tutaj przegrywają na punkty. Ale na szczęście nasi zdobywają punkt B. On wie, że coś tam pojechało, tylko nie wie teraz, gdzie to coś jest. Może mu wyskoczyć praktycznie z każdej strony. I jest, zobaczcie. I czy będzie możliwość oddania strzału? Poszedł! I kolejna wyeliminowana załoga. Bardzo ładnie. Zobaczcie, że wróg go wcale nie widział. To teoretycznie nie jest to jakaś ogromna odległość. Prawdopodobnie w trybie zręcznościowym widzieliby się bez problemu nawzajem, natomiast tutaj w tym trybie, w trybie symulacji, jak widzicie, nie jest to takie oczywiste.
Te osoby, które w tę symulację nie grają, może dziwić to, że z takiej odległości się nie widać, ale tak naprawdę było. No, naprawdę było ciężko wypatrzyć pojazdy, które stały gdzieś tam daleko w krzaczorach dodatkowo. Jeszcze jak się nie ruszały, to już w ogóle była masakra. O, naprawdę trzeba było być wyszkolony, mieć tak zwany sokoli wzrok, żeby coś tam wypatrzeć. Tak samo, jeżeli na przykład kolega patrzy się do przodu, patrzenie na boki na przykład niewiele mu, nie rozgląda się na boki, to wszystko, co jest od boku, jest dla niego niewidzialne. W rzeczywistości, jeżeli na przykład właśnie dowódca nie wystawił głowy, że się tak wyrażę, na zewnątrz pojazdu, nie rozejrzał się, nic mu nie podpowiedziało, co tam się znajduje. A możecie sobie wyobrazić, jak dużo było widać przez wszelkiego rodzaju wizjery zamontowane w tych czołgach. A, myślałem, że go już ciapnie. Nie udało się. Maus nie jest prostą maszyną do przestrzelenia. Na chwilę obecną dwóch ubitych, ale niestety tracą punkciora. A. Normalnie oczywiście w trybie zręcznościowym mielibyśmy zielony celowniczek, który by nam pokazał, gdzie tam trafić. Pięknie! Tym razem ładnie, naprawdę ładnie siadło w tego Mausa. To jest właśnie jeden ze sposobów na jego zniszczenie. Nie przebicie się przez pancerz, bo to praktycznie nie jest możliwe. Boczny, przedni, ale właśnie takie strzały. Odbicie się tutaj od osłony działa i ten pocisk kierowany jest w dół przez cieńszy pancerz i tam uszkadza masę komponentów. Można też próbować trafić w lufę, <laughs> ale z tej odległości przy trybie symulacyjnym raczej mało prawdopodobne. Z tego co pamiętam, on ma gdzieś jeszcze obok tej osłony też taki punkcik, który można teoretycznie celować, ale on jest bardzo, bardzo mały. Poza trybem zręcznościowym praktycznie nie ma szans, żeby to upolować. Wie, że tam coś jest. Wie, że tam coś się na niego czai, <laughs> ale widzi. Jest i drugi Maus, zobaczcie. Pantera, dwa Mausy. Nie jest różowo. Pięknie! Jeden Maus zniszczony. Udało się tutaj koledze pociągnąć go z samolocika. Ale mamy jeszcze jednego. Lorneta, rozglądamy się. No i niestety nie bardzo coś widać.
A mówię, tryb naprawdę dla cierpliwych. Zobaczcie, te pojazdy naprawdę tu stoją, czekają. Rozglądanie się, czy przypadkiem gdzieś od boku coś nie jedzie, od tyłu. Nic nie widać na chwilę obecną. Pantera ruszyła coś tam troszeczkę chyba się, ale nadal nikt jej nie wypatrzył. Czy Maus wjedzie na podlufę? Kolega zdecydował się ruszyć do przodu. Chyba zauważył tego Mausa w tym momencie. Tak. Czy będzie próbował oddać strzał? Nie. Chyba próbuje pojechać i zerknąć, co tam jeszcze ten punkt zajmowało i ewentualnie samemu ten punkt przejąć. Zobaczcie, że przeciwnik robi dosyć ciekawe taktyczne zagranie. Nie wyjechał żaden z nich na ten punkcik, więc kolega tutaj, jeżeli sam niczego nie wypatrzy, nie wie, czy gdzieś na granicy tego punktu jakiś przeciwnik nie stoi. Ten wystrzał prawdopodobnie zauważył i prawdopodobnie w tym momencie widzi panterę. I tak. Wyeliminowana załoga. Pięknie! Tutaj gracz na tej panterze raczej się tego nie spodziewał. Nie miał szans nas zobaczyć w ogóle. Pada jakiś strzał, ale na szczęście niecelnie. Mamy Mausa. Znowu coś do nas chyba waliło. I przeładowanie strzał, ale niestety. Niestety. Odbija się tutaj od pancerza. Co tam się w ogóle w okolicy dzieje? Tak, tam do nas strzelają. Na szczęście niezbyt celnie. Kolega tutaj próbuje wyeliminować tego Mausa. A, kolejny raz bez przebicia. Maus już wie, że tu jesteśmy chyba. Chyba. Bo myślałem, że obróci w naszą stronę wieżę i lufę. Nic takiego się nie stało. Dalej chyba uparcie patrzy do przodu. Tak, tak, tak. Strzela się z innym pojazdem. Nas ignoruje. Może się to dla niego źle skończyć. Zobaczmy, czy koledze uda się coś tutaj zdziałać. Nie może lufę opuścić, musiał podjechać. Bardzo blisko. Oj. O, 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 o. Być może wystawi nam się tutaj na ostrzał.
I... Pięknie! Eksplodowała amunicja. Piękny strzał. Wyczekane do samego końca. Przycelowanie. Pięknie. Czwarty. Ściągnięty. <laughs> Jak ta maszyna rzęzi, jak ten silnik tam w niej musi pracować na pełnych obrotach, żeby to wciągnąć tą bestię na górkę. Wokoło palące się wraki. 14 minut rozgrywki. A tak jak mówiłem, ponad 20 minut trwa tutaj ten pojedynek. Jest naprawdę dla ludzi o stalowych nerwach. Tak przynajmniej mi się wydaje. Coś nas wypatrzyło. Nie wiem, czy kolega w ogóle widzi, skądś to coś strzela. Na szczęście na chwilę obecną bez efektu. Przeciwnik się w nas nie wstrzelał. Zresztą z tego co widzę, to jest chyba bot. Więc tutaj niewiele nam robi. Ściągnie go. I wyeliminowany. Bardzo ładnie. Ale wyjeżdża Pantera dwójeczka. Tym razem już gracz. Jest do nas całkowicie bokiem, ale nie wiem, czy kolega zdąży tutaj przeładować, zanim ona zniknie. Ale pociął. Próba ostrzelania z karabinu maszynowego. Bez efektu. Delikatnie co najwyżej uszkodziliśmy jej gąsienicę. Stanął tam. Ło, to się chyba dla niego źle skończy. Zdąży kolega przeładować. Nie zdążył, kurde. Mało, mało brakło. Naprawdę mało. Kolega tutaj w ogóle ignoruje tego bota, który go tam napiernicza od boku. No, też wydawałoby się, że nie powinien nam nic zrobić, ale czasami zaboli nawet i taki bot. Trafienie w jakiś newralgiczny punkt maszyny może oznaczać tutaj porażkę. Wiemy, że tam jest Pantera. Kolega wyruszył, żeby go ścigać. Gdzie no, mamy okno zamknięte. Czyli tutaj jeszcze mamy Panterę i T-32. Na chwilę obecną kolega jest sam. Jest Panterka. Wow, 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 nie jest dobrze. Pięknie! Idealnie. Po prostu idealnie. Prosto w magazyn amunicji znajdujący się w wieży i po przeciwniku. Gdzieś jeszcze 32. Gdzieś jeszcze 32. Tutaj już ich nie ma. Można powiedzieć wyrównana walka. No już kolega zdążył troszeczkę tutaj nastukać.
Nic na razie nie widać. Pozwolę sobie troszeczkę przyspieszyć. Rozglądanie się na wszystkie strony. Bardzo ważna rzecz. Inaczej nie zauważymy nikogo. A potem jest klęcie na to, że <laughs> przeciwnik nie wiadomo skąd nam wyskoczył. Wyskoczył nam znienacka, bo się w tamtą stronę nie patrzyliśmy. Takie rzeczy tylko w trybie zręcznościowym. Wykrywanie z automatu pojazdów i tak dalej. No i zobaczmy. Kolega tutaj próbuje chyba odbić B. Tak. Wjechał na chwilę, zresetował punkcior. Ale przeciwnik już wie, że on tutaj gdzieś jedzie, że gdzieś jest tu w pobliżu. 4 minutki do końca. Ani śladu przeciwnika. Kolejny bot. W oddali T-32, ale nie jesteśmy w stanie go zobaczyć. Wiemy tylko, że on tam jest, bo zajmuje. Ja troszeczkę przyspieszę ponownie, do tego punktu już jeszcze troszeczkę jest. Tutaj te boty walące. <laughs> No i teraz, czy przeciwnik dalej zajmuje? Tak. I teraz już delikatnie, powoli. No ciekawe, czy przeciwnik tutaj widzi kolegę. T-32. Dosyć groźny. Niezłe działo. Jeśli nas trafiłby pierwszy, mogłoby być kiepsko. Bardziej, że kolega nie opuści. O, on się w ogóle w naszą stronę nie patrzy. No chyba myślał, że jesteśmy gdzie indziej. Zdąży strzelić? Spudłował! I? Pięknie! Ale za słabo, za słabo. Zdążymy coś jeszcze zrobić? Namierzają nas. <laughs> No to już musiała być niezła nerwówka. Pudło! Próbuje nas staranować. Jeśli udałoby mu się nas przepchnąć w miejsce, którego nie opuścilibyśmy lufy, byłoby kiepsko. Kolega tutaj z całej siły próbuje namierzyć mu tutaj ten karabin. Przez niego dałoby radę przestrzelić prawdopodobnie. O, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Oho, ho, ho.
Pudłuje, pięknie! <laughs> Ale my też! <laughs> Oj, tu już naprawdę musiała być potężna nerwówka. Znowu nas trafia. I... Jest! Pięknie! Szósty wyeliminowany. Jedna strefa zajęta. Jeden zniszczony bot. I wygląda na to, że tym sposobem koledze udało się wygrać całą rozgryweczkę. Szybko spada paseczek z powodu braku przeciwników. Bardzo, bardzo ładna bitewka. Bardzo ładny wynik, <laughs> widok. Przejdźmy teraz do widoku podsumowania. O, może tak. 6 ubitych. Zauważcie, że tutaj nikt więcej nie zrobił. Z przeciwnej drużyny oczywiście wyeliminowali naszą, ale kolega to z nawiązką nadrobił. Takich wyników życzę mu jak najwięcej, jak najczęściej. Oby mu się tam w tych grach powodziło i cały czas się rozwijał. Was oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Do usłyszenia.